Tak, właśnie tak, właśnie tak. HiFi Banda, PSP, 2010. Dziś stawiają nas pod ścianą i zasłaniają nam oczy.
Siemano, z tej strony Morek SSG, jesteśmy na serwerze multiplayer, a ze mną jest...
Krogos. Witam Was bardzo, tak jak zapowiadaliśmy, jest druga seria naszych filmików multiplayer. Krogosa dziś, Akserdo dzisiaj nie będzie, bo miał jakieś problemy z połączeniem, ale miejmy nadzieję, że będzie w następnym odcinku.
No, jutro wystarczy. No dobra, to co, kończymy domek.
Dobra. Masz drewna? Masz drewno?
No mam.
Aha, i chciałem wam tylko powiedzieć, że wczoraj skończyłem swój kanał i muszę zamówić jeszcze głośniki, bo nie głośniki, tylko mikrofon, bo mi się coś zepsuł. I mam nadzieję, że za niedługo już będę mógł też swoje filmiki nagrywać.
A.
Będę robił tak jak Morek serię multiplayerów i singla. Może jakieś poradniki.
Ja nie będę tak robił całego sandstone'a, bo ten, zrobię z samego sanda po prostu.
Ja mam sandstone'a, mam... I kolejny creeper wybuchł, jak zwykle.
Jezu!
To jest chyba jakaś tradycja u nas.
<laughs> No. To jest sand tylko.
Ja mam tutaj, jakby coś to postawię.
Dobra.
Dobra, jest.
Ale masz ten.
Dobra, to tak ma być, jak było.
I też mam sanda.
I tutaj...
Czekaj.
I jeszcze potrzebujemy szyby.
Głupi creeper. <laughs> Fuck.
Dwa razy z pod rząd w dwóch odcinkach wybuchnął creeper.
No.
I dwa razy koło mnie, już prawie po raz drugi raz mnie zabił. Mam pecha z creeperami. Czekaj, bo...
Kurde, mam lagi przez stałem klocki, jak ty już stawiasz.
No.
Włożę coś do tego domku, craftinga zrobię.
Musimy jeszcze poprawić trochę ten domek tutaj. Sandstone'a trzeba tego rozwalić. I jeszcze zwykłe drewno takie. Potrzebne. Kilof jest. A się tak zastanawiałem, czy nie będziemy robić nowego serwa mam zrobić, czy dokończymy tą serię.
Tą serię jeszcze 7 filmików, tak żeby do dziesiątki doszło i później na nowej mapce będzie.
Dojdzie do dziesiątki, dobra.
Mi to odpowiada. Może jak dojdziemy już do tej dziesiątki, może już dostanę swój mikrofon i będę już mógł nagrywać własne filmiki.
No. Co to tam jest? Jakaś taka czerwona krowa. Weź mi to pokaż.
To jest krowa z tym. To jest muchomor. Jak zrobisz sobie miskę, to ona ci tam zupę daje.
Jaka fajna. Ale sweet. Coś mi walnęło. No ale fajne.
I tak, żeby nie było, że jesteśmy hakerami, na tej mapce, jak ją wgrałem, to są zadania, możecie sobie zgrać. Może podasz, Morek, tą link do mapki w opisie.
No to w opisie zobaczycie.
To zobaczycie, że zadania są. I są skrzynie i w niektórych skrzyniach, no i w każdej skrzyni coś jest. Na przykład są butelki expa w skrzyniach. A my akurat znaleźliśmy 3 skrzynie z Axerdo i w jednej skrzyni było, tak jak mówię,
Ale lagi, Jezu. O, szkielet, szkielet.
o i kolejny creeper. Patrz, widzisz,
No, Jezus Maria. O fuck, on tu idzie. Oh, damn.
głupi szkielet. Gdzie jest creeper?
Idę tego creepera rozwalić, bo znowu domek pójdzie.
To ja się zajmę szkieletem, mam nadzieję, że nie dednę.
Chodź tu, paskudzie.
Kurde, nie mam jeszcze jak na złość. O, i creep, dobra, szkielet dednął.
No, gdzie on polazł? No przecież to takie lagi na tym hamachi zasrane. Fuck!
I boom.
Oh, damn.
Jak widzicie, tradycja chyba jakaś będzie. Mam nadzieję, że na nowym serwie też tak nie będzie. Już sobie mogę moje filmiki wyobrazić, jak będę nagrywał na singlu.
No.
Creeper, creeper, creeper. O, i kolejny Enderman.
Taki o fuck, gdzieś wpadłem. O, fajny zombiak. Kurde.
Miejmy nadzieję, że w następnym odcinku będzie Axerdo. Były jakieś problemy z połączeniem, więc postaramy się to naprawić i miejmy nadzieję, że...
Pozdrowienia dla hejterów.
O, i zombie mnie zabił. Wziął mnie z nienacka. Muszę teraz znaleźć.
Zrobisz tu taką wieżę od takich creeperek i wszystko pójdzie. Zombie, damn. Dobra, to się nie da grać. Trzeba zrobić normalny serwer.
Nie, no dobra, jak już mówiłeś, dociągniemy te filmiki, te 10 tych do końca.
No właśnie, dociągniemy. Kurde, ja zaraz spadnę, bo ja nie wiem, co się dzieje. Ciągle mam takie lagi. No dobra, to koniec. To jest koniec na dzisiaj. Siemanko.
Subskrybujcie mój kanał i Morka SSG.
Krogos MC i Morek. MineMorek, o. Dobra, to nara.